Witam koleżanki i kolegów, część jedenasta. Tutaj mamy gołąbki, dalsza część tych gołąbków z zagranicy, które są. Jak tutaj widać, gołąbeczki. Mamy tutaj te, też dwie pary Jansenów. Mamy Ardenki, Ardeny. Mamy te, te jasne, to mamy klasy. Mamy wosy. Mamy też tutaj moje gołąbki z rozpłodu. Tak tutaj ten ciemny, to stare moje gołąbki rozpłodowe. Super gołąbki. Może tak. Mamy tutaj Vanrojów parę. Tutaj jak widać to są klasy, te jasne to jest, są klasy, wosy. A dwa wosiki się biło, biją. No nie bij, nie bij, malutki. A tu mamy moją szymelkę, ta moje tych szybkich gołębi. Samieczka Jansenka. To jest dalsza część gołąbków. Tu mamy część gołąbków moich z rozpłodu, część moich gołąbków. Gołąbki z Belgii, z Niemiec. Przeważnie to są niemieckie gołębie. Tu mamy na przykład ładnego Jansena. Jeden, drugi.
Ktoś jest zainteresowany, proszę dzwonić pięćset trzy pięćset dwadzieścia osiem pięćset dwa. Tu mamy piękną samicę. Tutaj co widać, to Jansenka. Ta niebieska, piękna, ładna, duża samica, zgrabna. To mamy tą piękną laleczkę, tą pstrą. Samyczka jak laleczka, naprawdę piękne gołąbeczki. To mo, mo, mojego czerwonego linia zero dziewiętnaście. Jajeczka znoszą. Cała para właśnie tutaj widzimy. A tu co? Piórko się zaczepiło. Ten biały to nie jest Arden, to jest samczyk i to jest gołąbek z klasów. Pokaż. Idź malutki, idź. Jeszcze raz.